Proszę bardzo, nasze dzisiejsze zakupy. Zainspirowałam się porządkami w dokumentach od Dareczka z Łobuzów, z kanału Łobuzy. Hej Łobuzy, proszę bardzo. Kupione takie przegródki. W środku są jakieś... O, ten się otwiera. Ten się otwiera. W środku są przegródki. Można dokumenty pochować. Jedno, drugie. Takie jakieś wielkie koperty plastikowe z takim zamykaniem. Właśnie chodziło, żeby było takie zamykanie, a nie na docisk, na takiego bzdryczka. To było beznadziejne. Koszulki i to, co właśnie miał Dareczek, czyli z przegródkami. Takie wielkie. Otwórz jedno, zobaczymy. <gasps> Tutaj są napisy, są naklejki, ale po angielsku. No ale są.
Puste, puste też są.
Ale są też puste. No i takich teczek kupiliśmy 3. One właśnie w środku mają przegródki i są zamykane właśnie na te bzdryczki. No nie najlepiej, nie najlepiej, że są zamykane. To się bardzo szybko psuje, no ale są przegródki. Wszystkie są na bzdryczki?
Tak.
Wszystkie. On miał chyba na gumkę tutaj, tak żeby to się jeszcze dodatkowo nie rozeszło. Organizer. Organizer. O, pomożesz mi to otworzyć? O, proszę bardzo. I wszystko można podpisać.
Się wkłada się, widzisz?
Tutaj podoklejać, powkładać i są właśnie takie saszetki na dokumenty. A teraz tych dokumentów mamy dużo.
Tutaj są te do wycięcia i do napisania.
No, a my szukaliśmy. Ale to nie są naklejki.
Nie są naklejki, bo je tu wsuwasz chyba, popatrz się.
Nie są naklejki.
To jest do wsuwania. Nie naklejasz.
To nie są naklejki, ale coś jest. Coś jest, zostawienie, zwróciłam uwagę rzeczywiście. Jest na jakieś listy, medical, edukacja, ubezpieczenia. No to wszystko, wszystkie dorosłe rzeczy, jakby się kto pytał. Wszystkie dorosłe rzeczy, wszystkie dorosłe dokumenty, które się piętrzą u nas od pewnego czasu, więc takie 3 plus te. O tych myślałam, żeby... O tych... To też możesz mi otworzyć, zobaczę sobie.
To?
Myślałam, żeby je przeznaczyć na pity. Zaczyna się czas rozliczeń, czas po prostu różnych zbierania właśnie pitów, więc fajnie byłoby je trzymać w jednym miejscu, a nie jak trzeba później to szukać.
Też muszę napisać.
Też jest podpis. Mhm. No i to jest jakby bez... Taki jakby segregator bez segregatora, bez tych koszypułek.
Koszulki.
Same koszulki są w środku. No i dobrze. I wystarczy, bo taki mamy ogromny segregator, w którym jest wszystko i jednocześnie nic. A tak to różne kolory, to do tego, to do tego. Więc proszę, dzisiaj będziemy organizować dokumenty.
I'm slowly fading through the smoke. I can't hear myself think. Now every day since I woke up, I can finally see. I'm alright. I'm alright. Demons enter in my head and they destroy everything. My demons.
I porządek został zrobiony. Jedyne, co nie wyszło, no to te naklejki. Kupiliśmy takie naklejki, na których można coś nadrukować. To są takie papierowe naklejki. No i jakby one nie chcą się trzymać. Tutaj mieliśmy na tym grzbiecie mieliśmy naklejone jedno obok drugiego, żeby widzieć właśnie z zewnątrz. Tak jak właśnie miał Darek zrobione, że widać z zewnątrz, co jest w środku. No a to się po prostu odkleja, więc to akurat nie wyszło. Będę musiała rozejrzeć się za innymi naklejkami, za czymś, co się będzie trzymało. No średnio się na tym trzyma też po pierwsze dlatego, że to jest chropowate, a po drugie, no właśnie nie wiem, może ta naklejka po prostu ma słabą naklejkę. No na razie to zdejmę, bo po prostu <laughs> nie ma sensu tego trzymać, to się po prostu tego nie trzyma. Nam tyle. Jedna tutaj pełna, jedna saszeta pełna, jakby, proszę bardzo. Jest wszystko, nawet mandaty! Mandaty też są, no niestety. Więc wszystko tutaj jest. To posegregowane z tych wielkich kup, które mieliśmy. Mieliśmy jedną wielką kupę na lodówce, drugą w szafce, trzecią gdzieś po prostu w segregatorze. Segregator nam się no niestety nie sprawdził, no ale tak widzieliśmy, że tak sobie sortują ludzie w firmach, więc myśleliśmy, że nam też się sprawdzi. No nie sprawdziło się za bardzo. Tu jest drugi. Tu jest drugi, tu jest jakby, tu są 3 albo 4 zajęte miejsca, reszta jest wolna, więc będziemy go uzupełniać. A to tak jak wspomniałam, no to tutaj mamy pity. Tutaj mamy pity moje i mojego męża. Po prostu oprócz tego jeszcze podpisałam je w ten sposób. Także oprócz tego, że tutaj mamy pitka, no to mamy jeszcze podpisane po prostu z którego roku żółtymi karteczkami, więc w tym mamy pity.
A wreszcie mamy dokumenty. No zminimalizowaliśmy po prostu to miejsce do takich dwóch z dokumentami, do dwóch przegródek, także bardzo, bardzo się cieszę, że to tylko tyle te dokumenty zajmują, a tak to pałętały się dokumenty, słuchajcie, z 2010, z 11, to wszystko poszło w kosz, to wszystko poszło do wyrzucenia, więc tak, jeżeli będziecie robić jakieś porządki, to polecam serdecznie zaopatrzyć się w coś takiego fajnego, w coś takiego do segregowania, naprawdę ułatwi życie.
Then they destroy everything. My demons tell me that I'm useless and I don't have anything.
Witajcie kolejnego dnia. No i po brewkach. Dzisiaj trochę ciemniejsze. Zrobiliśmy zamiast brązu z grafitem, zrobiliśmy czerń. Zrobiłyśmy czerń. Takie ciemniejsze, ale stwierdziłam, że skoro mam odrost już taki dosyć poważny, no to te jasne brwi tak dziwnie wyglądają z jednej strony, a z drugiej strony szybko się wypukują, więc takie trochę ciemniejsze dzisiaj.
Then it's quiet, 'cause they are lying. Oh, so quiet. They are lying. Lately I have learned that they come and they go just as fast. They are slowly fading through.
Wróciliśmy z miasta, wróciliśmy od dentysty, Antoni był u ortodonty. Jak co kilka miesięcy ja byłam u dentysty. Obiecałam sobie w zeszłym roku, że będę pilnowała tego regularnie, ale tak w zeszłym roku było a to jeden wyjazd, a to drugi wyjazd, no i tak zleciało. Plus mój ulubiony dentysta przeniósł się, no i tak jakby nie miałam ochoty szukać nowego, nie miałam ochoty, no wiecie jak jest, tak samo jak się zmienia fryzjera, tak samo jak się zmienia dentysta, jak się ma swojego ulubionego, no to trzeba przełknąć tą gulę i poszukać właśnie nowego, albo po prostu i innej w tym samym miejscu, jakby nadal chodzimy do tego samego miejsca, do DEN22, ale Zmienić osobę po prostu. Więc ja zmieniłam dzisiaj też osobę. Bardzo miła, bardzo przyjemna pani, wszystkim się zainteresowała. Najważniejsze jest dla mnie to, że wszystko mi wyjaśniła. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, żebym wszystko miała wyjaśnione, co zostało zrobione, co trzeba zrobić, ile jeszcze wizyt, co poleca zrobić i po prostu ustala cały plan leczenia. No troszeczkę mam zaległości, można powiedzieć, takich rocznych, no bo ostatni raz u dentysty można powiedzieć, że byłam rok temu w czerwcu. W czerwcu byłam ze swoimi sprawami, więc ustaliłyśmy plan leczenia. No, chodzenie prywatnie do dentysty jest super drogie, zdaję sobie z tego sprawę, więc razem umówiliśmy się, że te moje zmiany i to moje leczenie nie jest na tyle pilne, żebym musiała przychodzić dwa razy w tygodniu albo raz w tygodniu. Po prostu ustaliłyśmy, że będę przychodziła do niej raz w miesiącu. Raz w miesiącu jest w porządku, <laughs> wysupłam trochę hajsu i zrobię porządek z tymi moimi zębami, a nie jest tego za dużo, nie jest nie wiadomo jak dramatycznie. I też jeden ząb mam taki dramatyczny, którego boję się dotykać, którego ona też boi się dotykać. Też polecała mi inną specjalistkę u nich w gabinetach od leczenia właśnie endodoncja pod mikroskopem. No, czyli innymi słowy kanałowe, po prostu leczenie kanałowe, tylko pod mikroskopem, więc to mnie czeka, tego jednego zęba, który jest dosyć problematyczny, a reszta to są takie małe jakieś tam ubytki. Zobaczymy. Zobaczymy, także dzisiejszy wypad do dentysty i zaraz zabieram się za jakiś obiad. Dzisiaj mam w planie tak na szybko zrobić żurek z białą kiełbasą i z jajeczkiem.
Through the smoke and I can hear myself think. I'm alright. I'm alright.